Cześć, witam Was serdecznie ze Światowego Kongresu Szpitali w Genewie. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować członkowi wspierającemu Polskiej Federacji Szpitali SUPRA Brokers za organizację stoiska, stoiska polskiego na jedynym globalnym spotkaniu liderów szpitali, jakim jest Światowy Kongres Szpitali Międzynarodowej Światowej Federacji Szpitali International Hospital Federation. Dziękuję jeszcze raz. Pomagacie sławić polską markę, pomagacie też prezentować polskie i międzynarodowe doświadczenia w zakresie zarządzania, w zakresie zarządzania ryzykiem ubezpieczeń, ale nie tylko, bo także w zakresie gospodarki i nowoczesnych metod leczenia, w tym szczególnie programów bezpieczeństwa lekowego opartych o najnowsze dane medyczne oraz wspomaganą inteligencję.
Welcome back to the World Hospital Congress. Please make your way to the Bienvenue au Congrès mondial des hôpitaux. Merci de vous rendre en salle plénière. Les places d'assises sont situées au niveau zéro dans deux
Dziękuję bardzo w imieniu Polskiej Federacji Szpitali oraz jako członek Komitetu Wykonawczego Światowej Federacji Szpitali I H F.
Welcome back to the World Hospital Congress. Please make your way to the plenary.